Cześć, nazywam się Diana Reich-Wajda, jestem kosmetologiem i dziś zaprezentuję Wam, jak krok po kroku przeprowadzić zabieg Coffee Rest przy użyciu profesjonalnych kosmetyków firmy soap and Friends. Zabieg rozpoczynamy od oczyszczania skóry klientki peelingiem kawa arabica z nutą wiśni. Peeling do ciała nakładam na rozgrzane dłonie i przenoszę kolistymi ruchami na ciało klientki w miejsca z nadmiarem tkanki tłuszczowej, objawami celulitu, czy po prostu tam, gdzie chcę go wykonać. Skóra po wykonaniu peelingu jest zdecydowanie gładsza, oczyszczona, przyjemna w dotyku i przygotowana do przyjęcia substancji aktywnych, które będziemy nakładać w kolejnym kroku. Wykonuję relaksacyjny masaż całego ciała przy użyciu oleju migdałowego. Ten etap zabiegu powinien potrwać około 20-25 minut. Na zakończenie nadmiar olejku możemy ściągnąć wilgotnym kompresem. Następnie równomiernie nakładam witaminową, odżywczą maskę do ciała, która pozostawia cudowny zapach kawy na ciele. Po 15-20 minutach ściągamy pozostałości maski ciepłym kompresem. Ostatnim etapem jest otulenie i zabezpieczenie skóry. Nabieram odpowiednią ilość masła i nanoszę na ciało, masując je. Pozostawiam do wyschnięcia. Masło o zapachu pobudzającej kawy jest świetnym zwieńczeniem rytuału, a jego właściwości odżywcze cudownie wpływają na skórę. Efekty zabiegu Coffee Rest to wygładzenie i cudowne napięcie skóry. Działa antycellulitowo, pobudza mikrokrążenie, działa antyoksydacyjnie i oczyszczająco, a przede wszystkim zapewnia głęboki relaks.